We got the power. Let's start a revolution. Stand up all together now. Let's start a revolution. Stand up all together now.
Samochody elektryczne stale zyskują na popularności. Tylko w zeszłym roku w Polsce liczba nowo rejestrowanych samochodów wzrosła o siedemdziesiąt procent. Dlatego chcemy Was zaprosić dzisiaj na nieco nietypowy format filmu, w którym odpowiemy na Wasze pytania i wątpliwości dotyczące samochodów elektrycznych. Zacznijmy od pierwszego pytania, które brzmi: czy samochody elektryczne są ekologiczne? To prawda, że do wytworzenia auta elektrycznego i jego baterii wymagane jest dużo surowców, w tym metale ziem rzadkich, więc na niektórych etapach produkcji emisyjność wytworzenia takiego auta może być nieco wyższa niż samochodu konwencjonalnego. Warto jednak pamiętać, że producenci samochodów stale modyfikują swoje fabryki, aby osiągnąć neutralność klimatyczną dzięki zastosowaniu fotowoltaiki, elektrowni wiatrowych czy zakupu energii z innych zielonych źródeł. Etap numer dwa, czyli użytkowanie samochodu elektrycznego. To jest ten moment, w którym samochody z baterią mają dużą przewagę nad autami spalinowymi. To dlatego, że w trakcie jazdy nie emitują one ani grama szkodliwych substancji. Etap numer trzy, czyli utylizacja zużytych akumulatorów. Okazuje się, że nawet dziewięćdziesiąt pięć procent surowców użytych w akumulatorze można odzyskać w recyklingu. A to sprawia, że biznes recyklingu baterii będzie się bardzo szybko rozwijał w kolejnych latach.
Turn us down. Let's start a revolution. Stand up all together now. One voice, one truth, one sound. Nobody gonna turn us down. Can't stay quiet no more. Let's break down the walls with the roar.
Samochód umyty, wróciliśmy do miasta, więc porozmawiamy teraz o ładowaniu auta elektrycznego. Wielu kierowców uważa, że jest to trudne, niedostępne, niepraktyczne i generalnie kłopotliwe, ale chcę Wam wyjaśnić, że tak wcale być nie musi. Na przykładzie Solterry. Zobaczcie, samochód jest podłączony teraz do najzwyklejszego domowego gniazdka, jakie znajdziecie w każdym domu, w każdym garażu i w większości parkingów podziemnych. Korzystając z takiego kabla, bez problemu przez noc naładujemy samochód do zasięgu około stu kilometrów, więc jeżeli tyle kilometrów pokonujemy codziennie, powinno nam to bez problemu wystarczyć. Według badań aż osiemdziesiąt procent Polaków pokonuje dziennie około pięćdziesiąt kilometrów. Drugim sposobem jest zakup wallboxa, czyli takiej ściennej ładowarki, która czterokrotnie skraca czas ładowania. Wtedy przez noc samochód naładujemy do stu procent bez najmniejszego problemu. W obu przypadkach naładowanie Solterry na zasięg stu kilometrów kosztuje około osiemnaście złotych, czyli cztery pięć razy mniej niż porównywalnego samochodu spalinowego. Trzecim sposobem jest oczywiście korzystanie z ogólnodostępnych ładowarek i jeżeli obawiacie się, że takich miejsc ładowania jest mało, śpieszę z wyjaśnieniami. sześć i pół tysiąca, mniej więcej taka jest liczba punktów ładowania w Polsce, z czego tysiąc to szybkie ładowarki dysponujące prądem stałym. Poszukaliśmy dzisiaj ładowarek w obrębie kilku kilometrów i oto w jakich miejscach znaleźliśmy takie punkty. Ładowarki znajdziecie na parkingach pod marketami spożywczymi dwóch najbardziej popularnych marek w Polsce. Na parkingu niemal każdej galerii handlowej w Polsce znajdziecie stację z kilkoma ładowarkami. W mieście ładowarki znajdziecie także w większości nowych biurowców. Na koniec zostawiliśmy to, co oczywiste. Ładowarki samochodów elektrycznych znajdziemy na stacjach paliw. Nie tylko w mieście, ale przede wszystkim na autostradach. Kolejną obawą kierowców dotyczącą samochodów elektrycznych jest ta związana z pożarami. Oczywiście pożar auta elektrycznego jest bardzo efektowny i dużo mówi się o nim w mediach. Jednak prawda jest taka, że w Polsce co godzinę płonie jeden samochód spalinowy. Zaś jeżeli chodzi o auta elektryczne, mówimy tutaj jedynie o kilkunastu przypadkach w skali roku. Według szwedzkiej organizacji zajmującej się kryzysami oraz amerykańskich agencji ubezpieczeniowych na sto tysięcy samochodów spalinowych dochodzi do tysiąca pięciuset trzydziestu pożarów. W przypadku aut elektrycznych na sto tysięcy aut mamy tylko dwadzieścia pięć takich przypadków. Nawet odwołując się do polskich statystyk, które są najmniej przychylne samochodom elektrycznym, zauważymy, że na sto tysięcy aut płonie dwadzieścia elektryków i trzydzieści aut spalinowych. To tylko potwierdza, że auta elektryczne wcale nie płoną częściej.
Isn't it what you wanted? Doesn't it feel so shiny? Uh, yup. Feel the cool breeze on the house you burn down, better enjoy it. Enjoy it. Three ring circus. That's the kind of life you picked on purpose. I know I should be the bigger person. Now I gotta go and close the curtain. End of an era. Switch it up.
Wielu kierowców obawia się, że serwisowanie i naprawy samochodów elektrycznych będą droższe niż w przypadku samochodów spalinowych. Śpieszymy jednak z wyjaśnieniami. Subaru Solterra objęta jest ośmioletnią gwarancją Subaru Safe osiem bez limitu kilometrów. Do tego zestaw akumulatorów i silniki chronione są gwarancją przez osiem lat i sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Nie musimy się więc obawiać żadnymi nieplanowanymi usterkami. Serwisowanie samochodu elektrycznego jest proste. Interwały między przeglądami oraz koszty samych inspekcji nie różnią się w zasadzie od tych z aut spalinowych. Warto także pamiętać, że dzięki funkcji rekuperacji w aucie elektrycznym dużo rzadziej wymieniamy klocki i tarcze hamulcowe. Na koniec ciekawostka. W Subaru Solterrze olej w przekładniach wymieniamy dopiero po sześciu latach, a płyn chłodzący po przekroczeniu stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów.
Either I sink or swim. I spent a lot of time out drifting. I wasn't living life, but existing.
This thing felt like I talked to God from a distance. I'm starting to understand my position. I stopped asking.
Kolejną wątpliwość, jaką w stosunku do samochodów elektrycznych mają fani Subaru, to zużycie energii na autostradzie i zasięg autostradowy. Teraz postaramy się odpowiedzieć na to pytanie. Jesteśmy na autostradzie, na zewnątrz jest dwadzieścia siedem stopni, wewnątrz klimatyzacja ustawiona na low. Resetujemy ustawienia komputera pokładowego i ustawiamy tempomat na prędkość dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Przejechaliśmy kilka kilometrów z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Aktualne zużycie to szesnaście przecinek dziewięć kilowatogodziny. Takie zużycie energii sprawia, że Solterra powinna pokonać nawet czterysta dwadzieścia kilometrów. Kolejna próba to próba z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, czyli maksymalną, jaką mamy tutaj na drodze ekspresowej. Ustawiamy tempomat na sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Mamy. Resetujemy ustawienia komputera pokładowego i słyszymy się za kilka kilometrów. Kończymy próbę przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Zużycie energii podskoczyło właśnie do dziewiętnastu kilowatogodzin. To oznacza, że Solterra podczas takiej jazdy może pokonać nawet trzysta siedemdziesiąt kilometrów.
Tell you, hey girl, do I have to spell it out? I'm in love with you. Hey girl, do I
Ostatnie pytanie brzmi, czy Solterra to prawdziwe Subaru? Musimy przyznać, że nie jest to taki typowy miejski samochód elektryczny, ale duży, wygodny, rodzinny S U V, który daje pełnię swobody podróżowania, także po bezdrożach. Do tego ma cechy typowe dla Subaru: duży prześwit, stały napęd na wszystkie koła i nisko umieszczony środek ciężkości, dzięki czemu świetnie prowadzi się po zakrętach. Ale o tym będziecie mogli dowiedzieć się więcej w kolejnym filmie.